Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić rozdzielnie z wyłącznikiem sieć agregat producenta Hager z aparatem, symbol S F T cztery cztery zero. Jest to przełącznik jeden zero dwa, pozycja pierwsza, zero na środku i dwa. Układ będzie pokazywał stan napięcia sieci podstawowej, czyli zasilania sieci. I pokażę Wam, jak należy oprze-, oprzewodować, aby to działało. W rozdzielni jeden razy osiemnaście elektroplastu. Ja taki stosuję, polecam. I tak to wygląda. Z jednym y, zabezpieczeniem nadmiarowo-prądowym B szesnaście, które będzie w naszym przypadku z-, z-, zasilało folerkę przy, poprzez gniazdo. Oczywiście możemy postawić kilka jeszcze dodatkowych aparatów, które będą zasila-, zasilały poszczególne nasze urząd-, urządzenie, nie wiem, jak y, grzałka, czy tam oświetlenie, tak, w domku, y, na działce, czy, czy w nie, niedużym domku, w którym na co dzień mieszkamy. Pokażę, jak podpiąć pod to urządzenie zarówno sieć, jak i agregat prądotwórczy, który przy zaniku napięcia po, yy, po, poka-, pokażę, jak należy załączyć, aby układ działał prawidłowo i dał, dał nam pełne z-, z-, zasilanie z-, z-, zarówno z sieci, jak i przy pracy agregatu. Zachęcam do oglądania. Hej! Zaczynamy. Pokaza-, pokazuję Wam, jak po-, to po-, podłączyłem przełącznik jeden zero dwa i jaka jest zasada działania tego, tego zestawu, tego układu. A mianowicie w pozycji numer jeden. Teraz widzimy, jak jest przełą-, przełącznik w pozycji zero. Widzimy, że napięcie dochodzi, bo napięcie jest brane przed wejściem do, do przełącznika i wszystkie lampki sygnalizują, że fazy dochodzą. Lampka sygnalizuje L jeden, L dwa, L trzy, czyli trzy fazy. W pozycji zero będą wskazywały, gdyż wiemy, że napięcie dochodzi. Teraz układ nie działa, nie pracuje. Obciążeniem naszym będzie folerka, ta oto, która stoi tutaj, zasilona poprzez gniazdko T i przez różnicówkę i przy wyłącznik nadmiarowo prądowy B szesnaście. Różnicówka dwudziestopięcioamperowa, jednofazowa, układ, agregat sieć trójfazowy, zasilanie trójfazowe, obciążona tylko jedna faza L jeden, czyli, bo, gdyż jest różnicówka jednofazowa. Jakby była trzy, potrójna różnicówka trójfazowa, to by było L jeden, L dwa, L trzy i N. Jak to jest oprzewodowane? Wchodzimy z zasilaniem podstawowym, podłączałem pod zacisk dwój, dwójka, szóstka, dziesiątka i N K czternaście. Z tego jest podane napięcie na przedukładu w tym miejscu. Są podane napięcia przez S-y, które zabezpieczają naszą lampki trójfazowe, czyli L jeden, L dwa, L trzy, które jest zmostkowane, czyli napięcie wcho- wchodzi i wychodzi tutaj pod L jeden zacisk, L dwa i L trzy odpowiednio, L jeden, L dwa, L trzy oraz N K. I N K jest stąd wzięta. Później obciążenie bierzemy z L, gdy załączymy obwód zarówno w pozycji pierwszej lub drugiej, za chwilę Wam pokażę, to pojawi się napięcie na tym, jeżeli, jeżeli takowo będzie oczywiście, jeżeli będzie zasilanie podstawowe i z agregatu. Naszym podstawowym zasilaniem jest pozycja numer jeden w przełączniku, czyli za, zacisk, tak jak wcześniej powiedziałem, natomiast z agregatu będzie, jest agregat podłączony po cztery, osiem, dwanaście i szesnaście. Sprawdzimy ten układ. Załączamy w pozycję pierwszą. Wystart-, wystartowała nam falerka, słyszymy, działa. Yy, S M wyłączamy ją. Widzimy, że trzy fazy dochodzą, zasilanie podstawowe jest. Tak? Co się dzieje? Teraz zasymuluję, że, że znika napięcie w, w sieci podstawowe. Nie ma napięcia w, w sieci. Lampki nam gasną, tak? Czyli idziemy i trwa dłuższą chwilę, na przykład, nie wiem, pół godziny, dwie godziny. Idziemy załączyć agregat. Agregat oczywiście odpalamy, sprawdzamy na, napięcie, czy dochodzi, tak? Tutaj kontrolkę mam, napięcie na zacisku dochodzi. Załączamy w pozycję numer dwa. Lampki nie, nie zaświecą, gdyż nie są podłączone. Należałoby drugie postawić lampki, które by po-, sygnalizowały e, zadziałanie agregatu, ale widzimy, że napięcie jest podane. E, nam e, odpaliła się falerka przez gniazdko. E, co się po-, po-, stanie, jeżeli w takim układzie pojawi się napięcie sieci? Pojawiło się napięcie sieci. Nadal działamy na agregacie. Jesteśmy zapięci na agregacie, ale widzimy, że napięcie w sieci podstawowe nam się pojawiło, gdyż się zapaliły wszystkie lampki. I przełączamy zero na jeden i wróciło do podstawowego za-, z-, załączenia. Oczywiście agregat teraz możemy iść i wyłączyć. I na takiej zasadzie ten układ działa. Pokazuje sygna-, sygnal-, sygnalizację z-, zadziałania podstawowego i z powrotem możemy zasymulować zdjęcie napięcia podstawowego. Widzimy, że znowu nie ma i powtarzamy kolejność, czyli idziemy odpalać agregat i przełączamy się na, na dwójkę. Tak to działa. Jak to podłączone jest to w ten sposób, że Gniazdko, obciążenie nasze, te jest zasilane brązową żyłą niebieska do niebieskiej, żółto-zielone do żółto-zielonego. Lampkę już powiedziałem, jak należy podłączyć. Zero jest wzięte, te zero. Nigdy, pamiętajmy, nigdy nie wypinajmy tych zer. To jest jedno zero i ono musi być zawsze podpięte. Nie, nie pracujmy, nie, nie odkręcajmy, nie zabierajmy tego zera. Zakręćmy, sprawdźmy i bądźmy pewni. Gdyż jak zera zabraknie, pojawi się dwieście, czterysta woltów na, na sieci międzyfazowe i może uszkodzić urządzenia, zarówno przy pracy agregatu, jak i przy pracy sieci, w szczególności w sieci. Tu jest zero pobrane na różnicówkę. Różnicówkę Legranda jest z tej strony zero, faza jest z tej, faza jest podana w tym momencie z jednego, z, z tego różnicówka tutaj później przez różnicówkę przychodzi, jest zapięta i przychodzi stąd, wychodzi z, z, z różnicówki z tej strony i jest podpięty pod ten bezpiecznik. Bezpiecznikiem wyłączamy, tak samo możemy S-em czy, czy tego. Teraz jak widzimy, że lampki nie, nam nie pracują, czyli jesteśmy cały czas na agregacie. Przechodzimy na, na zasilanie podstawowe. Nie, nie zaświeciło, gdyż nie ma napięcia podstawowego. Pojawia się, zasymuluję, pojawiło się, wszystko wraca z powrotem do tego. Mam nadzieję, że to jest jasne i czytelne. Żółto-zielone zawsze pod listwę P E podłączamy, N-ki za różnicówki podłączamy tutaj pod ten zacisk. Dziękuję i zapraszam do oglądania ko- kolejnych filmów. Pozdrawiam, cześć.